Jestem na emeryturze, tak? Każdy miesiąc walczę o przetrwanie.
Mamy wrażenie, że urząd jest złośliwy w kierunku nas.
Dzisiaj wprost nie ma przepisu, który mógłby umożliwić nam uznanie ich wniosku za zasadny.
Decydujące znaczenie ma to, w jaki sposób użytkownik wieczysty faktycznie wykorzystuje nieruchomość i jaką faktycznie działalność na niej prowadzi.
Urząd Miasta Malborka i mieszkańcy bloku przy Kościuszki dwadzieścia trzy B toczą ze sobą spór o kwotę, jaką lokatorzy powinni płacić za użytkowanie wieczyste. Budynek ma przeznaczenie usługowo-mieszkalne i tu jest właśnie problem. Zdaniem magistratu przeważająca część lokali ma przeznaczenie usługowe, dlatego wszystkie lokale powinny płacić stawkę w wysokości trzech procent rocznie. Zdaniem lokatorów mieszkanie to nie lokal usługowy i stawka powinna wynosić jeden procent. Bałagan jest spory, gdyż jedni lokatorzy płacą stawkę jednoprocentową, inni zaś trzyprocentową. Urzędnicy po latach wzięli się za porządki i błędy chcą wymazać. Dla mieszkańców oznacza to jedno – wzrost rocznej opłaty nawet o tysiąc pięćset procent.
Z sześćdziesięciu pięciu złotych, tak jak tutaj na początku wspomniałem, na tysiąc sześćdziesiąt siedem i siedemnaście groszy.
Wiemy, że w budynku tym, w tej nieruchomości zabudowanej znajdują się zarówno lokale użytkowe, które prowadzą tam działalność usługową, jak i są też wyodrębnione lokale na funkcję mieszkaniowej. Niemniej jednak celem podstawowym uznanym w decyzji ustanawiającej opłatę wieczystego użytkowania, cel podstawowy to usługa, co oznacza, że również mieszkańcy, właściciele lokali mieszkalnych winni wnosić nam opłatę na poziomie trzech procent, czyli tak jak dla usług, a nie jeden procent jak dla mieszkań. Powodem tego wzrostu jest to, iż porządkujemy pewne kwestie dotyczące wieczystego użytkowania i opłat, które są wnoszone w mieście od dotychczasowych wieczystych użytkowników i to jest jedna właśnie z tych spraw, która została przez nas i podlega uporządkowaniu w toku bieżącej pracy. Rozumiem, że jest to duży wzrost, dlatego prosiliśmy, wręcz uzgodniliśmy z nimi, żeby skorzystali z drogi odwoławczej, bo dzisiaj wprost nie ma przepisu, który mógłby umożliwić nam uznanie ich wniosku za zasadny.
Żaden przepis nie mówi o tym, że jeżeli jest więcej lokali usługowych, to my musimy przyjąć ich stawkę, bo tak nie jest napisane w przepisie, na który urząd się powołuje, a po drugie nie możemy znaleźć żadnego rzeczoznawcy, który podjąłby się wykonania tej wyceny. Żaden z panów, do których dzwoniliśmy, nie chce się tego podjąć, ponieważ nie chce podważać wyceny swojego kolegi.
Z zeszłego roku, w styczniu,
S K O wydało orzeczenie, że jest ważne, w jaki sposób użytkuje się dany lokal.
W orzeczeniu kolegium ze stycznia dwa tysiące osiemnastego roku czytamy, że skoro użytkownik wykorzystuje lokal na cele mieszkalne, a organ w żaden sposób nie wykazał, że nieruchomość faktycznie wykorzystywana jest na inne cele, to nie można uznać, iż uzasadniona jest zmiana stawki z jednego na trzy procent. Pomimo jasnego stanowiska S K O, Urząd Miasta umowę jednym z mieszkańców wypowiedział i poinformował o zmianie stawki na trzyprocentową. Wcześniej lokatorzy płacący wyższą stawkę nie wnosili sprzeciwu, gdyż różnice kwot były niewielkie. Jednak podczas sporządzania nowej wyceny gruntów nie tylko stwierdzono, że wszyscy użytkownicy wieczyści powinni płacić stawkę w wysokości trzech procent, dodatkowo znacznie wzrosła wycena wartości działek, dlatego osoby, które już wcześniej płaciły taką stawkę, teraz odczuwają znaczną różnicę.
Powinnam płacić trzydzieści złotych, płacę dziewięćdziesiąt, a teraz dostałam pięćset, ponad pięćset dziesięć złotych.
Co roku.
Co roku, tak. Raz, to jest prawie pięćset procent.
Mhm, tak, co roku. Tak.
Jak dzwoniłam do Urzędu Miasta, to pani poinformowała mnie, że rzeczywiście my, nasze mieszkanie będzie wycenione według tej nowej stawki, ale procent będzie zachowany. Jeśli mieliśmy z orzeczenia, z odwołania decyzję, że będzie jeden procent, to to u nas się nie zmieni. Na, I po tym wszystkim przychodzi kolejne pismo, gdzie zobacz, widzimy na tym, że jednak wypowiadają nam ten jeden procent i mówią, że w związku z tym, że wszyscy mamy trzy procent, to musimy mieć trzy procent.
Kiedy byłem w urzędzie wyjaśnić tą sprawę, to pani w urzędzie powiedziała, że niech się pan cieszy z uśmiechem na twarzy, że nie musi pan zwracać za lata ubiegłe. No to, no to coś jest nie tak, ten urzędnik nie jest dla mnie, dla mnie jako mieszkańca,
No właśnie.
Nie jest przychylny.
a, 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 a jeżeli tak będziemy podejść, podchodzić do rzeczy, no to, to, to nic dziwnego, że Malbork będzie się wyludniał, bo tutaj naprawdę no, mało kogo by byłoby stać i zachęcać, żeby płacił za e, mieszkanie, za wieczyste użytkowanie.
Prawnie. I to tyle.
Sprawa ponownie jest rozpatrywana przez S K O, jednak mieszkańcy nie kryją żalu do urzędników i władz miasta Malborka.
Sytuacja taka, że powinien ten urząd nam jako mieszkańcom pomagać, tak?
Tak, a w urzędzie powiedzieli nam dlatego, że podwyżkę mamy, bo sami sobie ją wyprosiliśmy, że, że wychodziliśmy sobie, o tak.
Wychodziliśmy.
Próbujemy to ujednolicić i potraktować wszystkich według jednakowych przepisów.
Urząd wyraźnie stał na stanowisku, że wszyscy mieszkańcy powinni być objęci stawką trzyprocentową za użytkowanie wieczyste. Jednak pojawiło się światełko w tunelu. Chwilę przed emisją materiału otrzymaliśmy informację od mieszkańców, że urząd zaprosił wszystkich na spotkanie. Być może po miesiącach nerwów przyjdą w końcu lepsze wiadomości, ale o tym przekonamy się dwudziestego ósmego stycznia.
Po prostu ja...
Ja jestem ciekawa, złożyłam skargę i co burmistrz odpisze na tą skargę na, na pracownika.
Cześć.